W tym nagraniu chcę podzielić się nauką o przywiązaniu, psychologicznym i neurologicznym aspektem i tym, jak można przejść do nowego stanu świadomości, w którym nie trzymasz się kurczowo efektu, nie próbujesz kontrolować wyniku, lecz jesteś w energii, w której wszystko zaczyna się układać samo. Zanim zaczniemy, wyraź proszę gotowość odpuszczenia, wpisując w komentarzu „odpuszczam kontrolę”. Pozwól, że opowiem Ci historię o Jimie Carreyu. Zanim stał się sławny, zanim został aktorem, komikiem, celebrytą, którego wszyscy dziś znamy, w 1990 roku był spłukany. Nie miał pieniędzy, mieszkał w samochodzie i czuł, że ledwo wiąże koniec z końcem. Wtedy zrobił coś, co całkowicie zmieniło kierunek jego życia. Napisał sobie czek. Wystawił go z datą Święta Dziękczynienia w 1995 roku. Czek był wypisany na jego nazwisko na 10 milionów dolarów za wykonane usługi. Złożył go, schował do portfela i całkowicie poświęcił się swojej pasji. Chodził na przesłuchania do różnych programów. Grał w show In Living Color. W końcu zagrał w takich filmach jak Głupi i Głupszy czy Ace Ventura. Przenosząc się myślami do 1995 roku, spojrzał wstecz i uświadomił sobie, że zarobił więcej niż 10 milionów dolarów z tytułu świadczonych usług, z filmów, w których zagrał. Chcę zwrócić uwagę na coś bardzo istotnego. Jedną z kluczowych rzeczy, które Jim musiał zrobić, było to, że miał wizję, miał intencję, miał jasność, ale też kompletnie odpuścił. Zanurzył się w swojej pracy. Nie analizował nadmiernie, nie zastanawiał się ciągle, jak to wszystko ma się wydarzyć. Nie wynosił każdego przesłuchania na piedestał, że jeśli się nie uda, to koniec marzeń. On po prostu zanurzył się w proces i odpuścił wynik. W efekcie był w stanie energetycznym, który przyciągał do niego więcej synchroniczności i okazji, odzwierciedlających jego rozszerzoną świadomość. Dzielę się tą historią, ponieważ wiele osób ma intencje, marzenia, coś, czego pragnie doświadczyć, może żyją od wypłaty do wypłaty, może mają podświadome blokady. Ale bardzo często to, co robią, to skupienie się na przywiązaniu do rezultatu, zamiast na procesie. W tym nagraniu chcę podzielić się nauką o przywiązaniu, psychologicznym i neurologicznym aspektem i tym, jak można przejść do nowego stanu świadomości, w którym nie trzymasz się kurczowo efektu, nie próbujesz kontrolować wyniku, lecz jesteś w energii, w której wszystko zaczyna się układać samo. Pomyśl też o miłości. Ile razy słyszałeś? Tak bardzo pragnęłam miłości. Robiłam mapy marzeń, afirmacje, wizualizacje. Szukałam wszędzie. I nic. Aż w końcu odpuściłam. I wtedy się wydarzyło.
Opuścili opór i miłość przyszła. Przestali skupiać się na wyniku i wtedy się to wydarzyło. Przywiązanie oznacza opór, stres, więcej kortyzolu. Spójrzmy na to z punktu widzenia nauki. Mózg ma tak zwany hormon oczekiwania, dopaminę. Gdy oczekujemy nagrody lub rezultatu, poziom tego hormonu rośnie. Ale jeśli to, czego oczekujemy, się nie wydarza, poziom kortyzolu rośnie. A to hormon stresu. I co się dzieje, gdy ktoś ciągle pragnie, oczekuje, pragnie, a wynik się nie pojawia? Utyka w cyklu oporu i stresu. Stres. I to, co bardzo często można naukowo udowodnić, to fakt, że gdy ludzie są bardzo przywiązani do rezultatu, ich poziom stresu i kortyzolu rośnie, a funkcje poznawcze spadają. Zaczynają się zadręczać, nadmiernie analizować, a rzeczy zaczynają iść niezgodnie z planem, ponieważ towarzyszy im wzmożony stres, większe przywiązanie, dosłownie, chemicznie i emocjonalnie. Bardzo często źródłem przywiązania nie jest sama rzecz, lecz historia, jaką sobie o niej opowiadamy. To właśnie do niej jesteśmy przywiązani. Pomyśl o tym. Wszystko w rzeczywistości jest fundamentalnie neutralne. To my nadajemy znaczenie. Kiedy ktoś mówi, trudno mi to puścić, w rzeczywistości chodzi o to, trudno mi puścić znaczenie, jakie temu nadałem. Nie samą rzecz. Historię o tej rzeczy. Na przykład, kiedy ktoś ma trudność z odpuszczeniem byłego partnera, to nie tylko osoba jest trudna do puszczenia, ale historia i skojarzenia z tą osobą. Gdybyś spojrzał na tę historię z dystansem, mógłbyś zobaczyć, że bardzo często jest ona projekcją z dzieciństwa, odbiciem jakiejś nieuzdrowionej energii z przeszłości. Wtedy możesz zauważyć, że ta osoba nie jest aż tak wyjątkowa, jak ci się wydawało. Odbijała po prostu część ciebie, która nie była jeszcze uzdrowiona. Co wtedy się dzieje? Ta historia trafia na piedestał. To ta osoba miała mnie uratować. To była ta jedyna. Nie ma nikogo innego takiego jak ona, on. Nie mówię, że ta osoba była zła, ale może wzorzec się wypełnił. Może pora go puścić, iść dalej. Zrozum, że bardzo często przyciągamy ludzi do swojego życia po to, by odtworzyć znajome dynamiki z dzieciństwa. Dlaczego? Bo jakaś część nas chce się uzdrowić, chce uwolnić, chce, by ta osoba zrozumiała nas i próbujemy to zrealizować. Z psychologicznego punktu widzenia, przywiązanie bardzo często wiąże się z poczuciem bezpieczeństwa. Osoby, które mają trudność z puszczeniem, cenią sobie ponad wszystko poczucie pewności i kontroli. Dlaczego? Bo wcześniej w życiu tej pewności mogło nie być. Była niewiadoma, chaos, coś się wydarzyło. I wtedy umysł powiedział, nie chcę tego więcej. Wolę przywiązać się do czegoś, co mogę kontrolować.
Nawet jeśli to nie działa. Bo jeśli to się uda, to poczuję się bezpieczny. Widzisz więc, że przywiązanie staje się narzędziem do zapewnienia sobie bezpieczeństwa. To właśnie psychologiczna strona tego zjawiska. Ale może lekcją tutaj jest nauczyć się puszczać. Pozwolić, by rzeczy przychodziły do ciebie w sposób, którego nawet nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, przez działanie czegoś wyższego, przez boskość, wszechświat. Pomyśl o Jimie Carreyu, zanim był w filmach jak Ace Ventura, Głupi i Głupszy, Maska, gdyby cały czas siedział w głowie, próbując wymuszać rezultat, obsesyjnie kontrolując każde przesłuchanie, myśląc, ten casting musi wypalić, bo inaczej nie dostanę mojego czeku na 10 milionów, który mam w portfelu, wytworzyłby opór. Wzrosłoby napięcie i dosłownie zablokowałby napływ tych okazji. Jednym z kluczowych wniosków jest to, że kiedy odpuszczasz rezultat, rezygnujesz też z przekonania, że wiesz, co dla ciebie najlepsze. Skąd wiesz? Dlaczego sądzisz, że wiesz lepiej niż Bóg czy Wszechświat, co jest dobre dla ciebie? Co, jeśli to, czego się kurczowo trzymasz, choć daje pozory bezpieczeństwa, tak naprawdę jest toksyczne? Co, jeśli właśnie ta pewność to gwarancja, że twoje potrzeby nie zostaną zaspokojone? Pomyśl o tym. Może niezaspokojenie twoich potrzeb jest ci znajome. I dlatego szukasz osób, które ci to odbijają. Znajdujesz je. Próbujesz je zmienić, aby cię zobaczyły, zrozumiały. Robisz z tego projekt. A na końcu jesteś zmęczony, wypalony, z poczuciem, że twoje potrzeby wciąż nie są spełnione. Czas to z siebie wyrzucić. Puść to. A co, jeśli właśnie w nieznanym, tak, nieznanym, czyli trochę strachliwym, ale co jeśli to w nieznanym dzieje się cała magia? To właśnie otwierając się na nieznane, znajdziesz ludzi emocjonalnie dostępnych, nowe możliwości zawodowe, nowe pasje. Ale musisz mieć odwagę, by w to wejść. I kiedy już w to wchodzisz, nie chodzi tylko o to, żeby napisać coś na czeku i wsadzić go do portfela. Musisz zanurzyć się w proces. Zakochać się w procesie. Śmieszne jest to, że jak to mówię, niektórzy ludzie pomyślą. Okej, zakocham się w procesie, bo jeśli się zakocham w procesie, to osiągnę rezultat. Nie o to chodzi. Miałem znajomą, która powiedziała, kiedy tak naprawdę przyciąga się miłość? Odpowiedziałem, kiedy przestajesz szukać. I wiedziałem, co ona pomyślała. Okej, przestaję szukać. Teraz będę sama przez rok. Mam taką zasadę. I nawet jeśli ktoś się pojawi, nie zainteresuję się tym. Ale tak naprawdę w środku nadal szukała. Udaję, że nie szukam, ale obserwuję, czekam, wypatruję.
I to wciąż jest przywiązanie. Jak więc odpuścić przywiązanie? To jak uwolnienie się od uzależnienia. Jak przestać być uzależnionym? Trzeba zrezygnować z tych wszystkich stymulujących rzeczy i zacząć obserwować. Zacząć obserwować swoje wzorce, co robisz, co powoduje dopaminowy strzał. Zaczniesz zauważać, co cię wyzwala, jakie masz schematy. I wtedy możesz powiedzieć: przestanę ciągle oglądać ten serial. Przestanę przeskrolowywać telefon i porównywać się do innych. Przestanę chodzić do klubów w poszukiwaniu miłości, jeśli to twój schemat. Zaczynasz wtedy wkładać energię z powrotem w siebie. Przechodzisz przez krótki okres, w którym może wydawać się, że wszystko jest nudniejsze, mniej ekscytujące. Ale potem zaczynasz bardziej cenić głębsze rzeczy. Jeśli zakochasz się w procesie, zaczniesz go naprawdę lubić, a wtedy pojawią się nowe synchroniczności i okazje, które odzwierciedlą energię, w której jesteś. I właśnie w tym tkwi sedno. Przywiązanie pochodzi z ego, które chce kontrolować. Kiedy odpuszczasz, pozwalasz energii płynąć. Jesteś bardziej w tu i teraz. Nie analizujesz, nie próbujesz wszystkiego wymusić, tylko cieszysz się procesem. Można to nazwać świadomością procesu kontra świadomość wyniku. Większość ludzi została zaprogramowana na świadomość wyniku. Jeśli osiągnę rezultat, poczuję się bezpieczny. Jeśli osiągnę rezultat, będę czuć miłość. Jeśli osiągnę rezultat, będę ważny. Ale rezultat nie jest celem samym w sobie, on jest tylko środkiem do celu. A przecież można zakochać się w samej drodze, w tym, kim się stajesz w procesie. Ogólnie rzecz biorąc, główne procesy odpuszczania, a także przygotowywania i przestrojenia swojego pola energetycznego opierają się na zrozumieniu, że wiele traum przechowuje się w ciele. Istnieje niemal podświadome przywiązanie do traumy, ponieważ jest znajoma. Zrozum, że trauma to nie wyrok na całe życie. Trauma to proces biologiczny. Coś się kiedyś wydarzyło, w ciele pojawiła się energia, która nie została do końca przetworzona i uwolniona. I ta energia nadal jest uwięziona w ciele. Ludzie noszą ją ze sobą, a ona staje się w pewien sposób mechanizmem zaspokajania potrzeb, mechanizmem ochronnym przed zagrożeniami czy lękami w rzeczywistości. Ale przez to dosłownie blokują więcej miłości, obfitości i dobrych rzeczy, które mogłyby pojawić się w ich życiu.
Pamiętaj, to nie jest wyrok, to reakcja biologiczna. To coś, co chce być odczute i odpuszczone. I właśnie na tym polega proces odpuszczania. Somatyczne praktyki, czyli czucie w ciele, przenoszenie energii na przykład do serca, do tego miejsca, gdzie odczuwasz napięcie i pozwolenie tej energii być, zaakceptowanie jej, to bardzo potężny sposób na sprowadzenie świadomości z powrotem do ciała. Opór i stres przechowywane w ciele mogą prowadzić do chorób i dalszego napięcia. Kiedy uczysz się odpuszczać, pojawia się uczucie ulgi, energia zaczyna swobodnie przepływać. Odpuszczasz napięcie. Pozwalasz, żeby to wszystko było ok. Wyobraź sobie, że wokół traumy masz postawę. Nie chcę tego czuć, nie chcę, żeby trauma była w moim ciele, nie chcę tego. To tworzy opór i przywiązanie. Ale co, jeśli po prostu pozwolisz jej tam być i naprawdę się z tym obecnie spotkasz? Wtedy pozwalasz tej energii dokończyć jej wzorzec. Właśnie dlatego uzdrowienie często następuje w obecności empatycznego świadka, kogoś, kto pozwala ci w bezpiecznej przestrzeni poczuć to, co czujesz. Jeszcze potężniejsze jest to, gdy ktoś jest świadkiem twoich emocji bez oceniania. To bardzo silna droga uzdrawiania. Cały ten proces polega na pozwoleniu sobie czuć, zaakceptowaniu tego i odpuszczeniu. To naprawdę prosty proces, który możesz zastosować w swoim życiu. Więc może to właśnie teraz jest ten moment. Moment, w którym przestajesz walczyć. Przestajesz analizować. Przestajesz szukać odpowiedzi na zewnątrz i zaczynasz wsłuchiwać się w to, co już w tobie jest. Bo kiedy naprawdę pozwalasz sobie czuć, kiedy pozwalasz sobie puścić, to wszystko, czego tak długo szukałeś, zaczyna naturalnie przychodzić. Nie dlatego, że próbujesz to wymusić, ale dlatego, że jesteś gotów, by zaufać. Gotów, by odpuścić. Gotów, by wrócić do siebie. Jeśli ten film poruszył cię choć odrobinę, zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy i zapytaj siebie, czego naprawdę się trzymam i czy jestem gotów to puścić. Bo może właśnie w tym odpuszczeniu czeka na ciebie zupełnie nowe życie. Jeśli ten przekaz z tobą rezonuje, zostaw komentarz i podziel się. Co ty jesteś gotów dziś odpuścić? Co najbardziej z tego filmu dotknęło ciebie? I pamiętaj, nie jesteś w tym sam. Jesteśmy tutaj razem, ucząc się odpuszczać, krok po kroku. Jeśli chcesz więcej takich treści, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwoneczek. To dopiero początek. Do zobaczenia w kolejnym filmie.